Serdecznie witam wszystkich. Dziś taki dzień, w który trochę na depresję. Pada śnieg, mokro wszędzie. A dziś film taki z takich filmów, które może się też nie wszystkim tak nie spodobać. No ale <clears throat> jest warto poruszyć ten temat. Ostatnio byłem na takim składzie z kruszywami. Akurat brałem tam piasek, to na Zawiłej w Krakowie. Brałem piasek dla szczygłów. No i tak od słowa do słowa było tam dwóch pracowników. Dwóch pracowników i szef. Z pracownikami tam zamieniłem, oni się pytają, a po co ten piasek? Ja mówię, że do szczygłów. No i no jak wiecie, no przy rozmowie doszło do gołębi. <clears throat> No i ten szef ich gdzieś miał, nie wiem, z 70 lat, mówi, że gołębiarze albo gołębi, ci co hodują gołębie, to patologia. I wiecie, no i argumenty jego były takie, że no to jak uczestniczył do szkoły, no to mówi, że na każdej przerwie ci chłopacy, co tam trzymali te gołębie, to tylko obstrywki, nywki i takie tematy były, przekleństwa przy tym, przy okazji, a na sam koniec to oni nic nie osiągnęli. Ja mówię, no ale <clears throat> jak, że to wszyscy, nie mówi, że nic nie osiągnęli, to że wszyscy, co chowali gołębie, to patologia. Ja mówię, no masz pan tutaj dwóch pracowników, no to no ale sens był tego taki, że no jednak taka niska albo powiedzmy niezamożni albo biedni ludzie hodowali i hodują gołębie. Coś w tym prawdy jest, w każdej w tym, no ale ja tam troszeczkę z nim polemizowałem no i <clears throat> przy okazji doszliśmy, że mów, że to gołębie nie wnoszą, że to, że tylko to, że to tak jak mówiłem, patologia. I tak jak mówię, no częściowo się można z tym zgodzić, bo no było to i każdy może to zweryfikować. Odsetek lekarzy, adwokatów, którzy hodują, jest bardzo mały. Lekarzy, inżynierów. W większości to są jacyś tam robotnicy, którzy hodują gołębie. Ale jeżeli chodzi o pieniądze, no to, bo to też nawiązanie do komentarzy, ale to za chwileczkę dojdę i do tego.
Doszliśmy, no ja mówię, no przecież gołąb najdroższy to 1,5 miliona, on tam później sprawdził w internecie, mówi, nie, no nawet nie wiedziałeś, to 1 700 000. Ale <clears throat> takie, no ja mówię, popatrz pan, no niektórzy bardzo dobrze żyją z tych gołębi, gołębie przynoszą, są na poziomie, nie można tak, że tego, no ale powiedzmy częściowo i to jest taki obraz powiedzmy hodowców gołębi w społeczeństwie. Później drugi taki, no mówię, bo skończyła się ta rozmowa, no wiecie, no, tacy 70-letni, oni mają swoje racje i ciężko ich przekonać do czegokolwiek. Ale kiedyś też zadzwonił do mnie taki pan z Mazowieckiego o Budapeszty, no akurat ja już nie miałem tych Budapesztów, no ale też taka rozmowa od słowa do słowa, on mówi, że u nich to taka właśnie w tym Mazowieckim to trzymają takie bardzo duże ilości tych gołębi i mówi, ja ich znam wszystkich, przyjeżdżają do mnie po zboże, bo miał takie gospodarstwo rolne, no i on sam trzymał gołębie, no ale obserwował tych, którzy przyjeżdżali do niego i mówi, że trzymają po 300, 400, 500 i więcej tych gołębi. Przyjeżdżają po zboże i wie, ile tam wydają pieniędzy, a mówi, a w domu dzieci nie miały co jeść, albo nie mają co jeść, a oni przyjeżdżają. Nie wiem, taki targ jest chyba w Wyszkowie, czy Gruba Kościelna, Krzywa Kościelna, jakieś takie te w tym mazowieckim tego. No i mówi, jeżdżą na te targi, sprzedają to po 2 złote, jak nie sprzedają, to wypuszczają to, bo nie mają co z tym zrobić, ale w domu jest 300 gołębi, to rzeczywiście, no to można nazwać patologią. Jeżeli są gołębie, a poza tym 300, czy no jak nieraz się widzi te więcej tych gołębi, to raz, że w zdrowiu nie jest się w stanie tego utrzymać, dwa, trzeba w międzyczasie iść do pracy, nie ma kiedy, to znaczy się tam takie dziadostwo jest, że ja, zwłaszcza teraz w nawiązaniu do tej pory, jaka jest. Tam nie jest posprzątane, tam jest masakra, tam się idzie ilość, tak jak mówiłem, po 2, po 3 złote te gołębie. Odejmowanie częściowo dzieciom od ust, żeby były gołębie. I to rzeczywiście można to naprawdę nazwać patologią. I kolejną rzeczą, takiego miałem kiedyś takiego pracownika, który był z Wejherowa.
I też przez to, że trzymam gołębie, no i tak się zgadaliśmy, on mówi, że nienawidzi gołębi, bo jego ojciec i ojca też nienawidzi. Ale jego ojciec miał pocztowe gołębie i za chwileczkę do pocztowych gołębi, tak żeby poukładać to po kolei. <clears throat> I mówi, że ojciec tam, te gołębie były ponad wszystko, całe życie, nieważne było gołębie, on musiał latać z tymi gołębiami, jak przychodziły loty, to musiał jeździć, pewnie to jeszcze były te zegary na gumki, zawozić te gołębie, odwozić. Mówi, że czas straci, znaczy, takie było przymuszenie i ojciec też był taki, że on nie mówi, że nie jest gołębiarzem, on się bardzo bulwersował, jak pewnie jak już podróż, jak mówię, że gołębiarze, że oni są hodowcy. I to też jest przykład takiej patologicznej, ktoś powie, że to jest pasja. Nie, no to już jest choroba. To krzywdzenie innych i teraz właśnie wrócę do komentarzy, którzy mi tu napisali. To są tego typu ludzie, jacyś którzy nie kontaktują z rzeczywistością, że rozdzielić gołębie od rodziny, rodzina czasu, tak jak tego czasu nikt nie cofnie. I jeżeli chodzi o mnie, o likwidację gołębi, to właśnie jest spowodowana jedna z przyczyn likwidacji gołębi, to, że ja mam dzieci, które się muszę trzeba opiekować i ja już gołębi po prostu, jakby ktoś powiedzieć, ja już ich nie czuję, tak? Nie mam chęci hodować, jeżeli mam robić coś na siłę, to wolę to zrezygnować. A kolejną rzeczą to mam dwójkę dzieci, dwie córki, które chodzą do dwóch różnych klas, pierwsza i druga, ale do dwóch różnych klas chodzą i żaden z tatusiów nie ma gołębi. W okolicy nikt nie ma gołębi. I to też jakiś tam jest przyczynek tego, to nie jest tak, to ktoś powie, a bo nie można brać pod uwagę tylko opinii ogółu, ale też nie chcę, żeby dzieci były stygmatyzowane jako, że ojciec hoduje, nikt tego, powiedzmy, że no nie jest to tak ogólnie, w ogóle no nie jest to takie popularne, takie, wiecie, czasy się zmieniły. Tu przedtem rzeczywiście były praktycznie co drugi dom gołębie, wszyscy byli tego, ale czasy się zmieniły i też nieraz trzeba się dopasować do tych czasów, zwłaszcza, tak jak mówię, no dzieci gołębiami, żeby to miało ręce i nogi, no to trzeba się zaopiekować, mieć tego, a to wszystko kosztuje, można nie tyle pieniędzy jako takich tego, kosztuje czasu. Czas jest Czasu nigdy nie cofniecie, nikt nie, ten czas, który tutaj, a poza tym już mnie to nie cieszy. Już nie widzę takiego sensu wypuszczania tych gołębi, to no i poza tym nie, też nie mam, tak jak mówię, czasu nie mam, to po co mi te gołębie, jak czasu nie mam. A nawiązując do tych, tam chyba dwóch, Dorota, M, takie, napisała mi w komentarzach, a bo rozmnażacze i to likwidują, bo już nie ma pieniędzy i tak dalej. To ja, <clears throat> jeżeli chodzi o... I on mówi, o, jeszcze był taki komentarz, że on to jedzie pół Polski, no to chcę, zadałem mu potem, kiedy jechałeś, gdzie jechałeś, te pół Polski, żeby coś kupić i za ile. Jakie wchodzą w grę, bo jeżeli że ktoś tam rozdaje gołębie za darmo. Ja, jeżeli nie można, bo tutaj jak z gołębiami pocztowymi, tak, sytuacja jest podobna w PZHGP, mniej więcej na tej samej zasadzie, że ci, którzy nie mają wyników, mówią, ja nie lotuję na wynik, to wyrzuć zegar, lotuj sobie tak na gumki i to rzeczywiście. Jeżeli nie ma wyników, to wtedy mówi, że nie lotuje. Jak nie może sprzedać, to mówi, że nigdy nie sprzedaje, tylko i rozdaje za darmo. I to jest takie obłuda, kłamstwo. Sami siebie i ogół wszystkich okłamują, że on nie robi tego dla pieniędzy, z tego pieniędzy nie ma. Ja już kiedyś to powtarzałem. Ale jeżeli masz możliwość sprzedania, to byś chętnie sprzedał, tylko że nikt tego barachło nie chce od ciebie kupić. To samo jest z tymi wynikami w PZHGP. Poza tym jeszcze jest mnóstwo zazdrości, takiej patologicznej zazdrości. Jeżeli chcemy, żeby ta hodowla na jakimś poziomie była, to muszą być, jakby to powiedzieć, rywalizacja. I to napędza, ja już to kiedyś tłumaczyłem, tylko w tym przypadku napędza to hodowlę, że idzie w dobrą stronę, że rywalizacja, ale taka zdrowa, w dobrym pojęciu tego rywalizacja, że rywalizujemy między sobą, ale jak ktoś jest lepszy, to czy to będzie Heniek, Franek, czy tego, przychodzimy, podajemy mu rękę, gratulujemy i staramy się robić coś lepiej, ale nie, żeby przychodzić, obgadywać takie jakieś, no tak jak w PZHGP to samo, tego kradzieży, obrzucanie błotem i tak dalej, bo ten sprzedaje, kłamie i tak dalej. Nie umiesz nic zrobić, to coś przynajmniej zachować, przynajmniej się z godnością. Jeżeli ktoś robi coś lepiej od ciebie, to przychyl, ściągnij czapkę, robisz lepiej, ja nie potrafię, tak jak jest lepszy piekarz, murarz i tak dalej. Tak samo w gołębiach, tak samo to w niej wygląda. Jedni mają lepszy dar, mają bardziej taki zmysł, taki postrzegania tego wszystkiego, a tak jak mówiłem, ja już No ja nie widzę tutaj, nie ma z kim rozmawiać, ciężkie są rozmowy. Ci, co nie zrozumieją, to, no to trudno, ja nie wiem, jak inaczej to przekazać, ale jest tyle rzeczy innych do zrobienia, że ja się nie, no tak jak mówię, no jest, dochodzimy do takiego jakiegoś momentu, gdzie no jakieś decyzje są podjęte, no coś kosztem tego. I jeżeli chodzi o jazdę, bo mi napisał taki w komentarzu, że pół Polski. Ja, kiedy byłeś ostatnio pół Polski przejechałeś? Ja może to powiedzmy, że to nie pół Polski jest, bo 518 w niedzielę zrobiłem kilometrów, żeby sobie odebrać ptaki. Ale ja już zmieniłem profesję i zostawiłem tam jednorazowo ponad 5000. I jeżeli chodzi o pieniądze, to nikt, znaczy pokaż, co tego później będziesz może tego, no nie, ja do tej obłudy takich i powiedzieć, napisać w komentarzu, że ty robisz coś i jedziesz pół Polski, pokaż, kiedy pojechałeś. Tak jak mówię, ja byłem w niedzielę. Pojechałem o 3:00 w nocy i to jest pasja, rzeczywiście, nieważne, tego ja zmieniam profesję, robię drobne, takie drobne ptactwo i ja uważam, że bardziej mogę zainteresować te moje dzieci, gdzieś pójdziemy narwać głogu, jakieś wiesiołka poszukać, jakieś drzewa i więcej mogę z nimi czasu spędzić, a nie z gołębiami. Gołębie, ja też tą stronę tego, a poza tym ja już powiedzmy wypaliłem się jako hodowca gołębi. Ja osiągnąłem, powiedzmy, że no, mnie w Polsce znają wszyscy i no i ciężko już więcej coś z tego wystrugać, a poza tym, tak jak mówię, no jest to kłopotliwe, sprzątania masa, tak jak teraz ta pora, one muszą siedzieć, to ja już wolę, a poza tym no, w życiu też trzeba zmieniać rzeczy. Ja kiedyś hodowałem kanarki i też zrezygnowałem. A byłem na topie. Ja zrobię film, znaczy będę na wystawie we Francji, tam mnie wszyscy znają i pokażę wam i tym, co tak właśnie mówią, że pasja czy coś takiego, pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Ja pamiętam, ja zorganizowałem pierwszą wystawę, raczej ja nie zorganizowałem, no, pierwszą wystawę, którą wystawiałem tam kanarki, to wystawiałem w 12 kolorach. Wszystkie pierwsze, drugie, trzecie miejsca były moje. Pierwsza wystawa, jaka z tego, w ciągu 5 lat byłem mistrzem Francji. Jeżeli niech mi pokaże ten, co mówi, a pasjonat i tego, co osiągnąłeś w życiu. Jeszcze raz, już kiedyś mówiłem, jeżeli masz coś takiego do pokazania, to pokaż. Ty powiedz, ktoś tam mi Właśnie ta Dorota M, czy nie, nieważne, ten właśnie pod nickiem takim niepełnej nazwisko, to nie wiem, czy to pani, ale to na pewno gość, nie? Ale można to sobie zobaczyć, te komentarze. Mój każdy gołąb, który wychodził ode mnie, jest, gdzieś tu mam obrączki, każdy jest tak jakby podpisany moim, nie może nie nazwiskiem, ale mną jest dlatego, no bo tam jest na obrączce jest no YouTube Artur z Krakowa, nie? Ale no wszyscy wiedzą, o co chodzi, nie? No nie mówię tego, to każdego ja podpisuję gołębia i to nie jest takie, że gołębie ode mnie się sprzedają. O to w tym wszystkim chodzi. Jeżeli jest coś dobrego, to <laughs> przyjdą ludzie kupić. Jeżeli barachło, to go je wypuszczać na targu albo dajesz za darmo i gdzieś się te gołębie poniewierają. Ja przekazuję, ja wybieram tych ludzi, którzy mi przekazują gołębie, nie oni sami wybierają. Rozumiecie? Tam, gdzie je widzę, to nie daję gołębi i tyle. Po temacie. A jeżeli chodzi o kanarki, tak samo zrezygnowałem. Byłem na topie. Byłem na topie, w top the top i się w pewnym momencie gdzieś się wypaliło. Już nie byłem w stanie, znaczy tak powiedzmy, że no już nie miałem takiej weny, takiej motywacji do robienia. To jest zbyt męczące, żeby być cały czas na topie, to jest zbyt męczące. To kosztuje tyle poświęcenia, ale tak jak mówię, jak w PZHGP jedni będą obrzucać błotem i tak samo, jeżeli ktoś zrobi wynik, a sami nigdy nic nie zrobili. Jedyną rzecz, jaką umią robić, to właśnie krytykować, obrzucać błotem, pomawiać i tak dalej. Niektórzy ci, co, czy to będą bracia Janseni, czy inne hodowli, zawsze się opierały na sprzedaży gołębi i to jest normalną rzeczą. To jest nic tego, tylko że ci, co nie potrafią sprzedać, bo to jest dziadostwo, co nikt nie kupić, to będą wmawiać ludziom innym, co sprzedają, że oni są handlarzami, że nie dla pasji, że dla pieniędzy i tak dalej. To zawsze tak było i tak od jakiegoś czasu te nieudaczniki będą pomawiać i wmawiać innym, że oni są wielkimi hodowcami, oni są pasjonatami, ale inni, bo sprzedają, to już są handlarze, oszuści i tak samo też te problemy, które są w PZHGP, Polskim Związku Hodowców Gołębi Pocztowych, są na tej samej, ta zawiść, zazdrość, nie ma takiej rywalizacji. I jeżeli chodzi o kanarki, a poza tym i o jeżdżenie po gołębie. Ja pierwsze gołębie z zachodu przywiozłem w 97 albo 8, już musiałem tam zerknąć. To jeszcze przed wejściem Polski do Unii Europejskiej. Ja je przemycałem przez granicę i gołębie kosztowały 20 tysięcy para, 20 tysięcy franków.
Żeby każdemu było łatwo policzyć, żeby nie musiał tego, to 20 tysięcy to 1 euro to 5,75 franka. To można sobie łatwo przeliczyć i tak jak mówię, to jest 30 lat temu. Jeżeli ktoś powie, że płacił pieniądze, to niech sobie zastanowi sam w głowie, niech stanie w prawdzie, ile zarabiał wtedy, ile dla niego to było, może sobie to przeliczyć, nie? 20 tysięcy razy 5, 20 tysięcy razy dzielone na 1,57, nie? Nie, 1, no 57, dobrze, no bo to tak stało wymiennik, taka była wymiana euro na franka na euro po przyjęciu euro. Także i pierwsze gołębie ja przywiozłem, tego, no nie było warunków, no to jest inna historia, ale jeżeli ktoś mi mówi, że coś on robi dla pasji albo tego, no to zęby bolą <laughs> z tego wszystkiego. To są takie, no nie chcę źle tego, w filmie Chłopacy nie płaczą był taki gość, który się na psi coś, no ale już nie będę kończył. Ale wracając do tematu, ja w tych właśnie czasach, tam w 2000 roku, to miałem wejście do praktycznie każdego gołębnika na zachodzie, to znaczy się Belgia, Holandia, Niemcy. Poznałem takiego François Belga, który był tak lubiany tam wszędzie, że mnie wprowadzał do każdego. Wtedy gołębie jeszcze jak w Holandii były aukcje, to były aukcje, najdroższe gołębie były do 700 euro. 700 euro, 8, nie wiem, czy się trafiało więcej niż tego. I były wtedy Polaków, wtedy tam nie było. Nie było aukcji internetowych, tylko osobiście się było na aukcjach. I tak jak mówię, były gołębie w takich cenach najlepsze, topowe gołębie. I jeżeli ktoś mi powie, że on jedzie gdziekolwiek, to gdzieś ty był jeszcze w tych latach, to nawet nie wiedziałeś, no może wiedziałeś, no bo gdzieś słońce zachodzi, ale nie wiedziałeś, jak zachód wygląda. A ja byłem w każdym Belgii, Holandii, Niemczech, w każdym mieście. Wtedy akurat mnie zainteresował, nie wiem, czym innym, ale pokazując to, że ci niektórzy, to aż mi się, no nie wiem, no to dlatego ja mówię, że nie ma z kim rozmawiać. W niektórych przypadkach nie ma po prostu z kim rozmawiać. No, także Miejmy nadzieję, że to w miarę, powiedzmy tak, powiedziałem w miarę czytelnie, troszeczkę to może też emocjonalnie, ale mnie to tak drażni coś takiego, że ktoś mówi, że ty jesteś taki, albo ty zarabiasz, albo rób to samo, zobaczysz, niech ktoś przyjedzie do ciebie, niech kupi te gołębie, to bo wtedy pokażesz rzeczywiście, że te gołębie coś są warte. Jeżeli to śmietnik jest, no to ze śmieci, no to tylko są śmieci. I ty mówisz, że rozdajesz za darmo. No to gołąb, żeby był poszanowany, nigdy nic nie będzie szanowane, jeżeli jest za darmo. Gołąb musi być zapłacony, jak zawsze, jak było, jak młody chłopak był, tak jak słyszę opowieści, to on zarobił, kupił i dbał o to i miał poczucie takiej wartości tego, że to coś o tego. W dzisiejszych czasach naprawdę są takie czasy ciężkie. I tak jak mówiłem, no tu okolica jest ciężka, ja zmieniam profesję z tego względu, że no, brak czasu, nie ma, ja uważam, że to nie ma przyszłości jako hodowla, może przy gołębiach jeszcze pocztowych i ja nieraz to obserwuję i każdemu to polecam, żeby takiej trochę refleksji nad tym wszystkim było, że gołębi to można tam powiedzmy 20 mieć tak sobie dla siebie. Ci, co lubią, niech trzymają. Tak jak mówiłem, ja włożę, ja to wszystko robię pro bono, nikomu tego, tyle informacji, co przekazałem. Ja uważam, że już wszystko, co mogłem, to przekazałem, może jeszcze coś tego, nie będę się powtarzał z rzeczami, które już były powiedziane. Dużo, dużo hodowli się opiera na moich gołębiach, na moich poradach. Patrzcie na gołębie, nie wszyscy chorują gołębie, tutaj gołębie, patrzcie, jak one wyglądają. I może trochę jest mokro, przykulone są, no mokro, zimno jest, nie? Ale i tutaj troszeczkę nawet jak to zauważyłem, no tutaj płatki zacina tego i nawet jak są na kratkach, to i tak troszeczkę się przybrudzą. No miało być myte, ale nawet ta pogoda nie pomaga, żeby tutaj utrzymać tego. Chciałem je wykąpać, no ale to też nie będę jej kąpał, jak jest tak mokro. I tak jak mówię, no niby zadaszone to wszystko jest, niby tego, ale ten śnieg mokry, ta wilgoć wszechobecna, to też jest taki okres najgorszy, jaki może pewnie być. I też częściowo też z tego powodu, bo te gołębie, no wszystko naraz się składa, że Ta pogoda, problemy z jastrzębiami, brak czasu i co jeszcze, no te gołębie więcej siedzą niż latają, a ja uważam, że gołąb tylko może latać. Ja nie uznaję innych gołębi, jeżeli tak jak ktoś mi też sugerował, a możesz takie hodować gołębi, które jeżeli mam hodować, to ja właśnie przeszedłem na takie ptactwo, które rzeczywiście musi być pod wojlerami robione i tyle. Ale jeżeli gołębie hodować, to tylko które co latają. Innych gołębi ja nie uznaję gołębi, które siedzą zamknięte. Nic nie wnoszą, nic z tego nie ma, tylko gołębie lot, jeżeli tylko tak jak mówię, no to papugi, to można wszystko, kanarki sobie trzymać, jeżeli ma być zamknięte. Gołąb ma być puszczony, ma latać, jeżeli jest pocztowy, to ma robić wyniki i tyle. A reszta opcji po prostu, reszta opcji trzymania gołębi, no to taka patologia. Dla mnie to jest taka, powiedzmy, tamta była patologia, taka hodowlana, trzymanie gołębi w zamknięciu cały czas, rozmnażanie i rzeczywiście wtedy, w tym wypadku, to jest takie rozmnażanie gołębi. Po co to rozmnażać, jeżeli one nigdy świata takiego nieba nie zobaczyły, lotu, to po co to trzymać? Tak jak mówię, no to lepiej sobie, tak jak ja teraz przeszedłem na powiedzmy tą egzotykę, no to niech będzie to egzotyka, no ale na drobną zamienił, tak jak mówią, zamienił stryjek siekierkę na kijek. I mniej pracy jest, dlatego ja przede wszystkim chodzi o ten czas, tę pracę, przewalanie tych palet, tego jedzenia, tego no sprzątanie i tak dalej. To ja wolę z tymi dziećmi niż poświęcać i patrzeć na niebo. Nie ma dzisiejszy, bynajmniej ja tak uważam, że dzisiejszy czas nie sprzyja hodowli gołębi, bo na to nie ma czasu. Kiedy to wypuszczać? Kiedy tego pilnować? Jeżeli się jest emerytem, no to rzeczywiście można mieć tego czasu więcej. Jeżeli się aktywnym jest zawodowo, nie ma możliwości pogodzić wszystkiego naraz, żeby gołębie latały, żeby zadbać o wszystko, zadbać o dzieci. Teraz są ciężkie czasy w wychowywaniu ciężkie. Uwierzcie mi, że to jest ci, co już pewnie mają dorosłe dzieci albo już wnuki nawet, no to oni jeszcze przechodzili ten czas, w którym no to było normalne. Dzisiaj z normalnością to nie ma nic wspólnego. I tak jak mówię, no czasu nikt nie cofnie. Także pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie, bo widzicie warunki spartańskie.
I tym, co się spodoba, no to niech dadzą lajka, a tym, co się nie spodoba, no to teraz i tak na YouTubie nie można dać kciuka, niech napiszą komentarze, niech napiszą, ale niech się przede wszystkim zastanowią nad tym, co sami robią, bo tak pod anonimowym takim linka, a poza tym ja już przeszedłem już nie jednego, nie dwóch, trafiało się takich nieudaczników, kilku podczas kręcenia kilku lat tych filmów, to rzeczywiście napotkałem takich nieudaczników, ale to są takie typowi nieudacznicy. Jak powtarzam jeszcze raz, jeżeli ktoś jest lepszy, to trzeba temu, czy to nieważne, czy w jakiej branży, ale to po prostu trzeba uszanować i pogratulować przede wszystkim. To jest najważniejsze. Nie zazdrościć. Trzeba robić tak, żeby być lepszym, a nie pomawiać kogoś, szykanować, obrzucać błotem, bo nie robić nic, być nieudacznikiem, ale najlepsze co wychodzi, to krytykować innego, bo coś robi lepiej od ciebie. No to tak świat nie będzie. No to ja mówię, no ten taki właśnie, taki tępi ludzie, którzy nie mają pojęcia o czymkolwiek, mają prostolinijnie. Jeżeli rezygnujesz, to znaczy, że pieniądze i tak dalej. Nie, to jest dużo bardziej skomplikowane, niż by się każdemu wydawało. Ja, tak jak mówię, każdy decyduje o życiu, ja takie decyzje, w życiu się różne decyzje podejmuje i nieraz są takie momenty, które bardziej sprzyjają na tego. Teraz jesień, zima, no to jest bardziej sprzyjająca do takich właśnie decyzji. Także pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, na razie, cześć.